Siemano, chciałem wam pokazać mój nowy y, zabytek, nabytek. O, można powiedzieć, że zabytek, bo to prasa Sipma dwa dwa cztery jeden. Kupiłem ją jakiś czas temu od pana z, kurczę, z koło Poznania, koło firmy Korbanek, o. Akurat przejeżdżałem koło firmy Korbanek. No i, i też nawet pisałem do pana Korbanka, że przyjeżdżałem od niego. Tak to wygląda. Z drabinką. Tutaj trochę słabo będzie widać, ale no jest odnowiona troszkę. To jest hak. Ładnie tak dwanaście tutaj jakieś, o, jakieś głupoty. To wszystko lampki, lampki świecą. Wszystko jest dzisiaj smarowane było. Dzisiaj było wszystko smarowane. No i dzisiaj od razu trochę przetestowana bo została, bo, bo z góry zrzuciłem parę, parę takich kostek, które były rozwalone słomy i siana też przy okazji. No, no i jestem naprawdę może nie pod wrażeniem, bo wiem jak to robię, ale, ale jestem naprawdę zadowolony. A tam jeszcze stało trochę. Wiążę praktycznie, praktycznie, no wszystko, no każdego, no nie, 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 nie zostawił, ani, ani jednego nie zostawiła. No, tak to wygląda. Łańcuszek chyba jest, łańcuch jest chyba, tak, jest tutaj łańcuch. Do tego dziadostwa, tak. Tu jest łańcuch do, do drabiny. Tak, tam, tam jest, dobra. No, jest wszystko. Tu. Raz, dwa i tam jest jeszcze jeden pod spodem. Przechodzi tędy na górę, jak będę przyczepiał. Sprzedający twierdził, że maksymalnie co ona zrobiła to jakieś sto pięćdziesiąt hektarów. Nie wiem. Wszystko niby w oryginale jest. Rocznik to jest dziewięćdziesiąty, dziewięćdziesiąty, uhuhu. Tu tabliczka, tabliczka była, jest teraz nowa, ale dziewięćdziesiąty piąty. Yy, widać, że jest nowa, bo jest taka ładniutka. No ale czekaj, gdzieś jeszcze coś było chyba. A, tak, bo opony są dziewięćdziesiąt, yy, opony są dziewięć cztery. No to mogłoby być. Mogłoby być masa własna tysiąc pięćset. Mogłoby być tak, że to tak jest. No, wałeczek. Wałeczek był tu spawany, nie wiem czy widzicie. Tu jest, widać, że spawany jest. By był, był tutaj coś kombinowane. No, tak to wszystko, wszystko tak, bo dzisiaj posmarowałem. Stopkę zrobiłem tak, żeby chodziła ładnie. Elektrykę sprawdzałem w nim. Zmieniłem tą kosteczkę, bo robię wszystkie na metalowe. No i co? No i tak to wygląda. Tak ładnie wygląda prasa moja. Tak ładnie wygląda tutaj mam zboże. W tych skrzyniach.
Dla koni. Tutaj będą stały baloty, tam się reszta, reszta kostek siana. Tak to wygląda. A tam stoi bez koła. Po kapciach wyciśmy. Tutaj ciapek stoi, bo bo, bo w, robiłem robiłem w nim robiłem w nim, no, no można powiedzieć, że uszczelkę pod klawiaturą, ale tam ja tam dzisiaj już uszczelki nie dawałem, tylko dałem mu yy, klej Dirko. Stwierdziłem, że te uszczelki są tak kurwa badziewiate, że nie wytrzymują presji. No a tutaj tak stoi. No, odkręcić te śruby to jest, Jezus Maria, kurwa. No i robię w niej od razu hamulce i elektrykę na nowo zrobiłem. Też w niej. Całkowicie nówka jest elektryka. Nówka sztuka. Całkowicie. Tak ładnie to zrobiłem. O, tak tutaj. Tu jest kabelek. Te kabelki są na prawo, lewą stronę, ale tak ładnie to zrobiłem to i tak nowy kabelek puszczony jest aż do samego końca. Wszystkie śruby. O, od razu brałem, smarowałem okrężnicę. No i tak to wygląda. No. Dobra. Trzymajcie się do następnego filmiku. Pozdrawiam. Cześć.